Mamy kawusie i taki widoczek. Siemaneczko. Dzisiaj kawa w trochę nietypowych okolicznościach. Stwierdziłem, że warto będzie dzisiaj wstać, zrobić jakiś rozruch z rana przed pracą, przed kompem. Bardzo fajny case generalnie, jeśli macie dużo roboty przed kompem albo ogólnie dużo jakiejś pracy, zwłaszcza takiej pracy, nie wiem, kreatywnej, gdzie trzeba coś wymyślać, myśleć dużo, to bardzo polecam Wam wyjść się dotlenić. Bardzo lubię zrobić cardio z rana, bardzo lubię wstawać rano, bardzo lubię taką rutynę, aczkolwiek ostatnio totalnie tego nie robię. Niestety nie wiem, czy to kwestia tej pogody, która miała być taka piękna latem, a wyszło jak wyszło i mamy taki w sumie chyba połowę albo więcej niż połowę tych dni w lipcu było takich pochmurnych. W sumie mamy już sierpień, nieważne. Czy to kwestia tego też, że dużo dzieje się po prostu w życiu prywatnym, zawodowym i tak dalej, to też nie pomaga. No ale nie ma co gadać, jest jak jest. W każdym bądź razie lubię wpaść w tą rutynę, wtedy jest więcej dnia, więcej energii, więcej wszystkiego i właśnie dlatego dzisiaj stwierdziłem, że nagram Wam tutaj wstęp, żeby rano nie skapitulować, nie stwierdzić, że idę spać dalej. Jak widzicie, jestem. Także zmotywowała mnie kamera po prostu i pomysł na to, jak dzisiaj zacząć tego vloga. Samolot nam leci, więc chwilę zaczekamy. Jak tutaj jechałem, to stwierdziłem, że kolejnym razem muszę iść pieszo, żeby Wam ponagrywać widoczki, bo bardzo lubię takie widoki z rana, jak mamy jeszcze to słońce nisko, teraz już troszkę wyszło wyżej. Jak mamy słońce nisko, jest taka gra światła cieni gdzieś na budynkach i tak dalej, i tak dalej. A jak jadę na rowerku, no to kamerę mam w plecaku, żeby jej przypadkowo nie uszkodzić, a poza tym, żeby zachować mimo wszystko jakieś bezpieczeństwo Na trasie. Stąd mogę pozdrowić Maję, która mnie zaraz wyzywa, że nie mam kasku. I ma rację, ale kask się produkuje. Także tak, następnym razem muszę iść z buta na taki rozruch i Wam ponagrywam ładne widoczki, żebyście mieli jakieś fajne przebitki zamiast mnie i mojej kaczki, chociaż kaczka jest akurat fajna. Dobrze, że wziąłem tą bluzę, bo rano pizgało mrozem, w sensie no nie mrozem, ale było 10 stopni, to jest też szalone, w ciągu dnia ma być pod 30, teraz 10. No i co? Dzisiaj będę zmieniał chyba plan treningowy. Mam konsultację z Radkiem. Dotychczas leciałem sobie takim schematem, że miałem 3 treningi rozpisane i robiłem 4 w tygodniu. 4 w tygodniu, czyli jeden mi się zawsze zapętlał, nie? Zaczynałem sobie treningiem pierwszym i tydzień kończyłem treningiem pierwszym, czyli co tydzień jakby zaczynałem od innego treningu. Także plan jest taki, żeby jeść więcej, plan jest taki, żeby nadal trenować sobie spokojnie, spokojnie pod tym kątem, żeby nie porywać się nie wiadomo jak bardzo, przetrenować bardzo, bardzo, bardzo solidnie ten okres i właśnie zwłaszcza z takim naciskiem na te wszystkie słabe punkty, żeby tam nie wkurzać się i nie szaleć z ciężarem, tylko żeby to robić porządnie i ciężar sam przyjdzie. Niestety, wiecie, cyferki po trójboju różnie <laughs> w głowie robią. Ja na szczęście w miarę mam już to opanowane i jak właśnie sobie tak postanowię i taki mam cel, to już nie muszę się rzucać na ciężary, co nie ukrywam, jest bardzo fajne, ale tak samo nie chcę jakoś wchodzić na jakieś mega wielostawy pod kątem rozbudowy tego mięsa, tylko właśnie podziałać na ćwiczeniach, na których w życiu o wiele mniej działałem, bo to przyniesie, wydaje mi się, lepszy efekt. No póki co działa to, więc czemu by nie spróbować dalej. No, także przygram Wam może później jeszcze właśnie, co z tego wyszło. O cholerka, trochę się rozgadałem, patrzę na licznik. Przygram Wam, co z tego wyszło z konsultacji, jaki jest plan działania. Nie wiem, czy zrobię to dzisiaj, bo dzisiaj jeszcze mam, tak jak Wam tam wspominałem chyba wcześniej, trochę roboty do wieczora, więc jeśli tego nie zrobię dzisiaj, to dogram Wam jutro. Jedzie sobie Maltanka, nie wiem, czy kojarzycie, w Poznaniu jest taka kolejka do zoo z Jeziora Maltańskiego. Może Wam ją pokażę, nie, nie pokażę Wam jej, bo już uciekła. A jedziemy w drugą stronę rowerem. No, kończę kawę i uciekam na śniadanie, bo już jest po 7, a wstawałem przed 6 i zaczynam być powoli głodny. Do zobaczyska później. Cięcie.
Dzisiaj mamy dzień nietreningowy, ale postanowiłem się ruszyć na mobility i cardio na siłownię. Na sieciówkę, które tak bardzo często szykanuję pod kątem treningowym, ale tutaj mamy klimatyzację, więc na rozciąganie czy jakieś cardio jak najbardziej fajna opcja, więc może nakreślę Wam sytuację, jak co i jak wygląda. Mam nagrane kilka ćwiczeń z treningu nóg z czwartku, aczkolwiek tam jest dosłownie tylko kilka luźnych nagrań z ćwiczeń, bo było tak gorąco i trening nóg do tego i w ogóle, więc gdzieś tam może je wrzucę tutaj jako jakieś przebitki czy coś, bo <laughs> nie miałem weny, żeby Wam tam cokolwiek mówić o tych ćwiczeniach. Druga sprawa jest taka, że to był trening taki mocno nieplanowy. Generalnie ten tydzień był mocno nieplanowy, ponieważ od przyszłego tygodnia zaczynam nowy plan. W poniedziałek miałem konsultację z trenerem, można powiedzieć, i W zeszłym tygodniu wpadłem na genialny pomysł, <laughs> żeby zacząć jeść więcej, bo generalnie tego lata i tak lata nie mamy, więc stwierdziłem, że może to będzie dobry pomysł, gdyż czekałem tak trochę, aż skończy się lato, aż się zrobi jeszcze chłodniej, żeby rzeczywiście gdzieś więcej jeść, bo ja generalnie nie lubię dużo jeść, a muszę dużo jeść. No i stwierdziłem, że skoro nie ma tego lata, no to może warto już teraz coś zacząć kombinować. No i co? No i mamy dzisiaj koniec tygodnia, tak, sobotę. <laughs> Jesteśmy po dość upalnym tygodniu, także świat mi zdecydowanie mówi, że nie powinienem wchodzić na masę. No ale okej, mam dwa wyższe dni za sobą i jakoś to przejadłem. Generalnie plan wygląda tak, że zaczynam z niskiego, można powiedzieć, jak na siebie poziomu jedzenia, czyli mam po 300 węgli w dni, ogólnie we wszystkie dni, 250 białka i 50 tłuszczy, jak dobrze pamiętam. I dwa razy w tygodniu mam doładowanie po 500 węgli, reszta makrosów bez zmian. No i to jest taka moja, można powiedzieć, pozycja wyjściowa. To jest taka moja pozycja wyjściowa, jeśli chodzi o jedzenie. Zobaczymy, co będzie się działo z wagą i sylwetką. Generalnie waga teraz sobie delikatnie malała przez ostatni okres, można powiedzieć, gdzieś tam od chyba połowy czerwca, no jakieś takie 6 tygodni, może 6 tygodni z haczykiem. Wróciłem do takiego, można powiedzieć, mocniejszego treningu, mocniejszego, czyli po prostu regularnego i stałego, bo wcześniej przez ostatnie, tak naprawdę od początku roku, dużo się działo, jeśli chodzi o życie prywatne, o jakieś tam pierdoły zdrowotne, no generalnie dużo się działo. Ja w takich okresach nie jem zbyt dużo, w sensie no to białko jeszcze i tak dalej, gdzieś tam spoko utrzymam, ale żeby przejadać ogromne ilości węglowodanów, no to niestety nie. Ale też jakby treningowo nie mogłem gdzieś tam jakoś mega poszaleć z prostego powodu. Miałem też kwestie zdrowotne, jakieś tam małe wycięcia rzeczy i tak dalej, i tak dalej, więc ten trening był mocno w kratkę, nie mogłem się przez jakiś czas później obciążać i tak dalej, i tak dalej. Od jakiegoś czasu już mogę to robić, więc stwierdziłem, że spróbuję. Także teraz mam chyba 88 kg mniej więcej, może nawet ciut mniej rano. Zważę się jutro, <laughs> bo rano ostatnio się nie ważyłem. Sorki, będę tak troszkę się tutaj Wam majtał, ale chcę wykorzystać czas od razu już też na rozciąganie, jak to nagrywam. No i co? Plan treningowy też mam zmieniony. Będę trenował teraz 4 razy w tygodniu, czyli w sumie tak jak wcześniej, ale Innym systemem, jako że wchodzimy na wyższe jedzenie i chciałbym pewne rzeczy poprawić w swojej sylwetce i wzmocnić, no to tutaj priorytet na nogę i trochę na bok barku. Czyli teraz będę robił nogi dwa razy w tygodniu w trochę innym schemacie niż wcześniej. I górę też dwa razy, ale taki można powiedzieć upper lower, bo będę miał pomieszaną właśnie klatę z plecami i łapą, jak się nie mylę. Czekajcie, zaraz sobie to sprawdzimy. Nie pamiętam jeszcze planu, bo tylko raz do niego zajrzałem. I mamy tak, będę miał klatkę, plecy, barki, triceps, drugi trening barki, nogi, przerwa, barki, klatka, plecy i biceps i nogi. Tak to będzie wyglądało. Zobaczymy, jak to pójdzie, zobaczymy, jak pójdzie sylwetka, zobaczymy, jak pójdzie waga. Zakładam, że będę musiał oczywiście jeść jeszcze więcej niż aktualnie mam rozpisane, ale chciałem wyjść też od takiego w miarę niskiego planu, żeby móc po prostu później dokładać, postawić też na to, żeby, mimo że ja nigdy nie miałem żadnych problemów jakichś z flakami, z trawieniem czy cokolwiek, nic się dziwnego nie działo, to chcę tutaj też postawić jeszcze dodatkowo na to więcej, jeśli chodzi o jakieś tam zadbanie o suple i inne tego typu rzeczy, żeby zwyczajnie w świecie zobaczyć, może to dzięki temu coś się jeszcze delikatnie poprawi, jeśli chodzi o przyswajanie i nie będę musiał tak wysoko wchodzić z jedzeniem, nie? Także zobaczymy. No, przywodziciele mam delikatnie zaspawane po treningu, nie ukrywam. Nie wiem, czy wam już to mówiłem, robiłem w czwartek nogi, zrobiłem kilka jakby z ćwiczeń, w sensie 2 czy 3 ćwiczenia z nowego planu, żeby mniej więcej zobaczyć sobie, gdzie z ciężarami sobie oscylować w przyszłym tygodniu. Robiłem dość lekki trening, ale mimo wszystko przywodziciel mam troszkę zaspawany po tym treningu. Może też kwestia regeneracji, bo ta temperatura nie pomagała w nocy. Ale pewnie mi tak Bułgary dojechały przywodziciel, bo między innymi właśnie będę miał Bułgary na suwnicy Smitha. A propos cardio, to chciałbym też utrzymać sobie cardio na masie mimo wszystko. Ja tutaj zawsze jestem taką osobą, która z jednej strony nie chce robić tego cardio z powodu takiego, że po prostu wtedy mimo wszystko trzeba znowu trochę więcej jeść, ale też mimo wszystko to nakręca apetyt, nie? Pomijając jakby kwestie zdrowotne, no bo po to jest to potrzebne. Także to cardio i tak mimo wszystko chciałbym zachować w jak największej ilości, ale nie ukrywam, że nie lubię strasznie robić cardio na siłce, więc liczę, że pogoda dopisze, to będę mógł sobie pośmigać trochę na rowerze. Dobra, jeszcze może kilka słów o tym, jak podchodziłem do treningu w momencie, kiedy gdzieś życiowo było po prostu więcej zamieszania. Bo to jest to, o czym często mówimy z Bartkiem, że jeśli mamy takie sytuacje, że gdzieś tam w życiu coś się dzieje, to żeby sobie nie dokręcać śruby na treningach. I tutaj tak, rzeczywiście przez te ostatnie pół roku oscylowałem z różną objętością, intensywnością, ale chciałbym tutaj rzucić bardziej o tym powrocie.
Gdy zrobiłem sobie już takie te 6 tygodni mocniejszego treningu, to zostałem tutaj mimo wszystko na o wiele niższej objętości, intensywności niż zawsze. Robiliśmy w sumie bardzo, no totalne minimum, jeśli chodzi o objętość ćwiczeniową. Dosłownie po 3 ćwiczenia, nawet na duże partie, po 2 serie robocze. I naprawdę efekt był w sumie bardzo ciekawy, biorąc pod uwagę to, że jeszcze mało jadłem. Ta sylwetka zrobiła się jakoś tak dosyć gęsta. Ten mięsień jest taki jakby bardziej nabity, w sensie bardziej niż jeszcze wcześniej. Także to też fajnie pokazuje to, że dobrze przepracowane serie nie muszą być nie wiadomo jak bardzo ogromne, ogromnej ilości, a dzięki temu też musimy brać pod uwagę to, że jest szansa na regenerację tego, nie? No bo tutaj o to mi głównie chodzi, że jeśli mamy jakiś Meksyk w życiu, to nasze ciało może przyjąć mniej, jeśli chodzi o regenerację. No i to w sumie tyle. Ja jestem bardzo zadowolony z tego okresu, z tego, co mogłem wyciągnąć ze swojego organizmu. No ale teraz czas wejść na wyższy bieg i zobaczymy, co się wydarzy. No i co? Może w przyszłym tygodniu albo w przyszłym, przyszłym nagram Wam jakiś cały trening, taki już porządny, konkretny, na masę. <laughs> Czyli gdzieś żeby były te serie do upadku, żebyście zobaczyli, jak ciężko powinno się trenować i jak to wygląda, bo myślę, że to jest najciekawszy case.